Odbierz telefon, bo Weiss do ciebie dzwoni. Jak nie odbierzesz, to nie dowiesz, o co chodzi.
Dzień dobry, tutaj biuro rzeczy zaginionych, słucham pana, może pan y, by chciał znaleźć coś ciekawego?
Dzień dobry, Janusz Weiss z tej strony. Ja mam do pana bardzo nietypowe pytanie. Chodzi o taką sprawę, że mój kolega zaginął mu w, niety, w niewyjaśnionych okolicznościach yy, komarek, marki Komarek, rocznik niewiadomy, yy, ten i zniknął w takich okolicznościach, nie wiem, czy ja dobrze dzwonię, może do tego, do strefy W jedenaście mógłbym, do tego W jedenaście albo tej niedowiary, o.
W strefie W jedenaście wątpię, żeby panu coś takiego poradzili. A o co chodzi?
Eee, o komarka, o ile dobrze pamiętam.
Ale, ale o co chodzi z tym komarkiem? Co mu się stało takiego?
No bo kolega, proszę pana, szedł sobie lesie na...
No ale o co chodzi? Ale o co chodzi, no?
A co, łapówkę by chciał, to? Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Nie, po prostu ja się chcę zapytać, co się stało koledze, albo temu komarkowi, albo jednemu i drugiemu. I jak on wyglądał, co i jak, bo tutaj ostatnio mieliśmy dwa komarki, ale już się ktoś zgłosił.
E, przepraszam bardzo. No. Teraz ja mówię.
Dobrze, nie ma sprawy, a może bym się coś napił w tym czasie.
No. Tak myślałem, że pan już ten tego jest. No. Yy, także proszę...
Nie!
Także proszę pana. To było tak. On sobie szedł yy, ulicą
Ale komarek czy yy, pana kolega?
i to, i to.
A komarki chodzą, ja myślę, że latają i jeżdżą.
Ten był inny.
Aha, dobra, mów pan dalej.
No. I szli sobie tak, szli. I se pili.
A co se pili paliwo?
Pili soki nad Wisłą. Pili soki nad Wisłą.
I wam wyschło, tak?
Tak, w baku.
I źródełko.
Cały bak wyssaliśmy. Trzeba było jechać zatankować.
Za ile?
A za dwie dychy. Dużo nie było. I tak się zastanawialiśmy, czy kupić pół litra za dwie dychy, czy pięć litrów za dwie dychy.
To jest to możliwe.
Bo benzyna po pięć, a wódka po dwie dychy za litr.
<laughs> O, ta, no właśnie.
A benzyna po pięć litrów.
No i szliście i zapiliście to, no i dalej to.
No, to... Nie, te, potem już nie mieliśmy co pić, trzeba było pójść zatankować.
No i poszliście zatankować i co?
No i, no i zatankowaliśmy, a wcześniej jeszcze babę pchaliśmy. Od tylca.
No, babę pchaliście?
Od tylca.
Uuu.
Aż zapaliła.
A za... Ty, a później ją gasiliście, co?
Nie, odjechała.
No.
No co ty?
A od kiedy my jesteśmy na tak w ogóle?
Panie Wojtek, jak to jest możliwe, że y, pan ją pchał od tylca z kumplem?
No.
Znaczy pa, pan czy pana kolega?
Obydwoje.
A komarek gdzie był w tym czasie?
Leżał obok.
Leżał i się patrzył, jak wy ją pchacie, tak?
Tak.
I baba nam za nic nie powiedziała, że ją pchacie.
Nie, nie mówię jeszcze.
O kurczę, trzeba będzie spróbować. A gdzie to było?
Na Auchanie.
Trzeba będzie iść jakąś babę popchać.
Tylko tam się takie rzeczy zdarzają.
Trzeba tam jakąś babę popchać z kamerą.
Dobra, przejdźmy
No i dobra, przejdźmy do rzeczy.
Bo się nam czas antenowy kończy.
Popchaliście ją, odjechała i co dalej było?
No i poszliśmy z powrotem. No i tego, próbowaliśmy go odpalić, ale się nie dało za chuja. Potem do, do, zawieźliśmy go do tego chuja, co ten chujowy motor był tego chuja. I żeśmy go e, odpalili. Co? <laughs> I żeśmy go odpalili.
A czemu pan taki dziwny głos teraz ma?
A bo, bo, bo ja mutację przechodzę. I mi się zmienia tonacja.
Aha.
No, jak to będzie. No. A tak.